No to co? MATAFAKERS, idziemy. Zacięcie! Trzymaj. Gotów. Naprzód. Dobra, czekam.
A nie, bo ja lewe też muszę zrobić.
Dobra. Gotowy. Naprzód. Zacięcie! Kurwa! Czekaj.
Jak muszę.
<laughs> Gotów? Zacięcie, kurwa! Zacięcie, co za amunicja! W pizdu! Czegoś żeś tu naładował? Gotów! Tego już zostawię, kurwa, z drugiej strony mu przyjebie. Gotów! Zacięcie! Kurwa! Dupę jebane! Ruska amunicja! Trzymaj! Gotów? Kurwa! Zacięcie! Trzymaj go, kurwa! Dobra, gotów?
Cofamy.
Cofamy! Kurwa, za... zacięcie! Też masz? Usuwaj!
Kurwa, nie mam nic!
Gra! Uciekaj! Stać, kurwa, Janusze! Dupę jebane! Do tyłu, do tyłu, dobra, idziemy! Kurwa, zacięcie, zacięcie.
Zacięcie!
Kurwa! Dalej zacięcie! Dobra, chuj, przechodzę. Dobra, leży. Wymieniam. Kurwa! Ruska amunicja w dupę jebana. Czekaj. Gotów.
Strzelamy!
Tył.
Zacięcie!
Dobra, jestem. Jestem. Mam kurwy synów. Kurwa, dobra. Trzymam ich.
Ready!
Dobra, tył.
Kurwa! Nie ta ręka.
<laughs> Dobra, koniec amunicji.
Ja jeszcze mam, ale pierdolę.